Cześć widzowie, mam około czterech godzin na przesiadkę, także wykorzystam ten czas i może podzielę się z wami pewnymi spostrzeżeniami, które myślę, że też by mi pomogły, gdybym o wszystkim wiedział wcześniej. Część poszukałem w internecie, część przejrzałem tam jakieś grupki facebookowe i, i postaram się zebrać to wszystko w jednym miejscu. Zrobiłem sobie tutaj notatki na telefonie, żeby tutaj niczego nie zapomnieć i, i tak, tutaj w sumie tego nie zapisałem, ale na tydzień czasu, na siedem noclegów spokojnie wystarczył bagaż kabinowy, także żeby, wiecie, być mobilnym i jakoś tam łatwo się poruszać po tym mieście, żeby nie korzystać z taksówek, to właśnie polecam takie większe plecaki, gdzie można się całkiem pewnie zapakować. Okej, no, noclegi, gdzie szukać, jaki standard? Moim zdaniem najłatwiej odnaleźć się w obszarze, który, który teraz widzicie. Jest to zakreślone miejsce, jest to takie w miarę centrum ścisłe. Moim zdaniem, według mnie, ludzie tam mniej zaczepiają, są bardziej przyjaźni dla turystów. Znaczy ogólnie ludzie są mili, ale mniej nachalni, troszkę chyba niekiedy w ogóle zmęczeni też obsługiwaniem tych turystów. Jest taki troszkę większy luz. No, ja, ja się czułem dobrze. Też macie zaznaczone miejsce, gdzie ja się właśnie zatrzymałem. Był to hotel Cilia. Warunki były ok. W innym filmiku też pokażę, jak to tam w środku wyglądało. Także jeżeli komuś tam nie przeszkadza troszkę grzyba w łazience, no to, to będzie zadowolony.
I robaczek w łazience.
I robaczek. O, ale na co warto zwrócić uwagę, jeżeli ktoś podróżuje w takim sezonie jesienno-zimowym, warto spojrzeć na to, czy hotel posiada klimatyzację, ponieważ y, dzięki temu będziecie mogli dogrzać sobie pokój i komfort naprawdę tego spania będzie wysoki. I inaczej rano możecie obudzić się troszkę tam podziębieni, będziecie podciągać nosem, no, no nie będzie tego komfortu jednak. Także klimatyzacja zimą jest ważna. Jedzenie moim zdaniem jeść warto wszędzie, żeby poznać jak najwięcej tych smaków. Najczęściej wybierajcie miejsca, gdzie średnia opinii wynosi cztery plus, bądź gdzie jest dużo lokalnej społeczności, gdzie jedzą lokalci, to na pewno będzie smacznie, no i będzie też tanio. Jeżeli ktoś planuje troszkę budżetowo zwiedzić ten Marrakesz, a chciałby zobaczyć jak najwięcej mm, miejscówek właśnie takich gastronomicznych, to moim zdaniem właśnie szukać tych miejsc, gdzie, gdzie siedzą lokalsi. Tam zjecie posiłek, powiedzmy obiad całkiem obfity za dwadzieścia złotych, a na przykład do takiej restauracji czy bardziej takiej kawiarni lepszej możecie sobie wejść na herbatę za dwa euro i po prostu porobić sobie jakieś fajne fotki i pójść na taras. Zawsze jak jesteście w kawiarni, idźcie jak najwyżej, bo są po prostu ładne widoki. Jeżeli chodzi też o taką jakość tego jedzenia, w moim mniemaniu troszkę mało słone, ale, ale smaczne. Ani razu też w sumie się nie strułem, ale też chyba dlatego, że bardzo dbałem o higienę. Warto zabrać płyn antybakteryjny do czyszczenia rąk przed każdym posiłkiem.
I co jeszcze warto dodać, że tam praktycznie zasady higieny nie obowiązują i no i, i to się wiąże właśnie trochę właśnie z tym płynem antybakteryjnym, że warto często to używać, bo na przykład jak otwierają kolę, no to oni po prostu trzymają te butelki tam w tym miejscu, gdzie będziecie pić. Tak, także jak trochę ktoś jest przeczulony na tym punkcie, no to mo- może być niesmacznie. Ale ogólnie żadnych zatruć nie miałem, a żeby było lepiej niż myślałem. Ogólnie też jak ktoś ma słabszy żołądek, to lepiej też trzeba skupić się na tadżinach, to są te takie dania gotowane w garneczkach, to jest bardzo wysoka temperatura, to jest zawsze poddane obróbce termicznej, więc tym raczej też się nie strujecie. Otwierają to naczynie przy tobie, także też wiesz, że nikt tam nie grzebał brudnymi łapami, ale mówię, no jeżeli znajdziesz miejsc-, miejscówkę, gdzie jest dużo Marokańczyków, gdzie jedzą jakieś te sandwicze, tacosy, kebaby, to raczej też nic tobie nie będzie. Kolejny punkt, czy korzystać z wycieczek, będąc w Marrakeszu, to jest chyba jedno z lepiej takich skomunikowanych miejsc. Możesz sam sobie wybrać się autobusem do innego miasta, choć moim zdaniem ceny wycieczek są i tak tanie, więc lepiej zdać się po prostu na biuro podróży. Takie powiedzmy na Get Your Guide czy na Bookingu. Ja sam właśnie z takiej wycieczki na Sahary skorzystałem i jestem bardzo zadowolony. Kosztowała ona osiemdziesiąt euro. Mm. I jedynie co, korzystając z tych wycieczek, trzeba uważać na to, że przewodnik będzie namawiać na robienie zakupów u swoich zaprzyjaźnionych ziomków. To jest normalnie, no wystarczy tam po prostu grzecznie podziękować i, i, i tyle. Jeżeli wybieracie się na Saharę, to ten tak, taki szal kupcie sobie na pewno wcześniej gdzieś w tym centrum Marrakeszu, czy tam na obrzeżach. On się bardzo przyda od słońca, od, od wiatru, od chłodu. Przyjemnie mi się go tutaj używało w samolocie na przykład. Także po prostu trzeba uzbroić się w taką trochę cierpliwość, wziąć pod uwagę to, że jeżeli wycieczka jest tania, to oni po prostu chcą jeszcze zarobić, dać zarobić innym właśnie swoim ziomkom w innych miejscach. No ale to, to można jakoś tam spokojnie wytrzymać. Jeżeli chodzi też o dostęp do wody, kierowca często robi jakieś przystanki właśnie w punktach, gdzie można kupić sobie kawę, herbatę czy właśnie wodę, coś do jedzenia. Także też nie trzeba się o to obawiać. Jeżeli widzowie chodzi o bezpieczeństwo, tak jak mówiłem tutaj chwilę temu przy noclegach, że w centrum jest bardzo okej, Marokańczycy nie są jakoś nachalni, gdy nie przystajemy, gdy nie skupiamy uwagi na jakimś produkcie, oni w ogóle jakby na nas nie zwracają uwagi, chyba że będziecie na tym placu, no to tam wiadomo, każdy <laughs> będzie chciał po prostu was namówić na coś, ale też nie ma, też nie ma problemu, po prostu się odmawia, idzie się dalej i jest okej. Mówię to oczywiście z perspektywy mężczyzny, kobiecie jest trudniej po prostu trochę poruszać się tam samej. Wszyscy są bardziej nachalni, częściej pojawiają się przy takiej kobiecie dzieci, mężczyźni skłonni pomóc, czy tam zachęcić właśnie do zakupów.
Mm, gdy jednak mężczyzna podróżuje z kobietą, no to na pewno jest bezpieczniej. Gdy kobieta podróżuje w jakiejś większej grupie, czy powiedzmy z inną dziewczyną, myślę, że też byłoby troszkę łatwiej się w ogóle tam poruszać i, i milej spędzać ten czas. Jeżeli chodzi o poruszanie się po mieście, mm, trzymajcie się zawsze prawej strony, gdy usłyszycie jakiś dźwięk jakiejś maszyny skuteru, skutera, samochodu, jeszcze troszkę bardziej przesuńcie się na prawo. Te maszyny będą co chwilę wam się pojawiać obok, znikąd w sumie, ale zawsze jadą środkiem. Mm, uważajcie przy tym na stopy, bo naprawdę bardzo, bardzo łatwo dać sobie tam, powiedzmy, rozjechać te paluchy. Trzeba po prostu uważać. Jeżeli chodzi też o takie kradzieże, nie byłem świadkiem. Ja używałem też takiego jakby worka żeglarskiego. W nim trzymałem dokumenty, pieniądze, ani razu nikt tam nie próbował, nie próbował dobrać się jakoś do niego. No ja też mówię, no jestem facetem, więc może no u kobiety wyglądałoby to inaczej, bo przeczytałem raz właśnie na Facebooku, że jednej kobiecie, która trzyma torebkę, po prostu podjechał skuter i jej to wyrwał. Odnośnie jeszcze tego bezpieczeństwa, to też jest bardzo moim zdaniem istotne, trzeba uważać na wodę podczas mycia się, nie należy jej pić, ja też bym nie przymywał oczu, ani no w ogóle tej, tej twarzy. Najlepiej kupić sobie właśnie butelki wody mineralnej, używać jej do mycia zębów, no i tak dalej. Bardzo, bardzo to przydadzą się chusteczki nawilżane, żeby tam gdzieś się szybko odświeżyć, czy na przykład podczas tej wycieczki na Saharę, no są po prostu nieocenione, gdzie po prostu prysznica brakuje. I to taki duży, duży plus, ogromna zaleta, że w Marrakeszu w sumie praktycznie wszędzie poza lotniskiem toalety są perfekcyjnie wysprzątane, są czyściutkie, zwłaszcza w tych miejscach gastronomicznych, naprawdę nie ma czego się przyczepić, jest lepiej niż w Polsce. Możliwe, że to też jest ze względów trochę religijnych, że jednak e, chyba islamiści nie chcą tu popełnić błędu, po prostu chcą oczyścić mm, swoje ciało zawsze przed modlitwą, tak, dłonie, umyć stopy i po prostu może jakby ta sfera taka sanitarna jest bardzo dobrze rozwinięta. Jeżeli widzę, chodzi o komunikację, jeżeli tutaj mówimy o dojeździe z lotniska do centrum, to żeby wyruszyć taksówką, to potrzebujecie około dziesięć euro, ale wystarczy, że posługujecie się tutaj mapami Google za cztery dirhamy, czyli za złoty sześćdziesiąt. Jeżeli oczywiście macie bagaż podręczny, bo jeżeli nie macie bagaża podręcznego, macie walizę, no to nie ma co się pchać, ale jeżeli macie tylko plecak, jakiś pakunek, to śmiało skorzystać z komunikacji miejskiej. Kierowcy są bardzo przyjaźnie nastawieni, wystarczy też powiedzieć, gdzie chcecie wysiąść i on się tam zatrzyma, bo jeżeli tego nie powiecie, to on no, może się nie zatrzymać i wtedy trzeba po prostu krzyczeć stop, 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 albo po prostu walić pięścią w drzwi i wtedy po prostu ten autobus was wysadzi na miejscu. Ale to po prostu mówię, korzystać z Google Map, bo trasy są bardzo dobrze oznaczone i po prostu można wszędzie się poruszać jakim podmiejskim busem za śmieszne pieniądze. A jeżeli chcecie właśnie też wsiąść na jakimś przystanku, Bądź właśnie w miejscu, gdzie tego przystanku nie ma, też nie ma problemu, wystarczy stanąć właśnie przy drodze i pomachać. Trzeba liczyć się z tym, że też mnóstwo innych osób będzie wtedy na was patrzeć, będą trąbić, będą machać, no będziecie zaczepiani. Może jeszcze poruszę kwestię ubioru, mamy tu grudzień i z mojej perspektywy warto mieć polarek. On wam się przyda rano, przyda się wieczorem. Warto mieć jakiś komplet bielizny termoaktywnej, ona też bardzo mi się przydała właśnie na Saharze podczas spania, czy właśnie tak jak widzicie tutaj podczas po prostu noszenia zepsuły mi się długie spodnie i mam po prostu krótkie i te leginsy, czy właśnie te długie rękawki też będą przydatne, czy to gdy będzie ciepło, czy to gdy będzie chłodniej, możecie sobie to założyć i komfortowo się czuć. Warto też mieć jakąś cieniutką kurtkę, taką przeciwdeszczową, choć tam chyba rzadko pada. Na pewno to standardowo, czyli pamiętamy też o klapkach pod prysznic. Często widzę, że ja sam też nie wiedziałem, jak to jest z tymi kartami pokładowymi. Jeżeli lecicie do Marrakeszu, wydrukowanych kart mieć nie musicie, wystarczy wersja elektroniczna, czy tam po prostu w tej aplikacji. Z kolei wylatując właśnie z tego Marrakeszu, mm, możecie sobie tam przygotować, wydrukować te jakby bilety, numery waszego lotu, ale też nie ma takiej potrzeby, wystarczy, że pokażecie tą odprawę właśnie w aplikacji, podejdziecie do odprawy bagażowej, tam gdzie udajecie się nadać bagaż rejestrowany, także nawet mając te małe plecaczki, tak, tam po prostu też idziecie, idziecie właśnie po kartę pokładową. W moim przypadku wydrukowano właśnie na lot do Monachium i z Monachium do Poznania. Tam również przybili pieczątkę, bo jeżeli powiedzmy już mieli taką kartę pokładową, to i tak podchodzicie tam po pieczątkę. No i, no i tyle. Także tu jeszcze taka odpowiedź jakby na pytanie, które mogłoby gdzieś tam się narodzić. I chyba tyle. Także widzowie, jeżeli, jeżeli macie jakieś jeszcze pytania odnośnie tego wyjazdu, odnośnie pobytu w Marrakeszu, śmiało piszcie w komentarzach, ja tam postaram się odpowiedzieć i zachęcam do odwiedzenia tego kraju, bo naprawdę pozytywnie będę wspominać ten wyjazd. No i może jeszcze kiedyś tutaj się wróci. Dzięki za uwagę, cześć.